Ej, Rafał!
Oraz, oraz ładowane towary. Jest taka mała ciekawostka, o której mało osób wie, nawet mieszkających w Gdańsku wie. Jest to zegar słoneczny, gnomon. I wiąże się z proszę, dla mnie taka... Jest to, jest to legenda o diable i pączku, a głównym, głównym bohaterem jest pewien Kupka z Gdańska. Kupka został taki sobie w Gdańsku. Pączek pyta się, czy ja coś oddaję od domu, nie, nie robię i tak dalej. I on sobie często bardziej popijał, umówił się z kumplem sobie, że popiją sobie właśnie w którejś karczmie. Więc wybrali się wieczorem na, na popijawę, pili, pili. No jak to w tamtych czasach, jak to w legendach, chwalił się Kupka, że jego śmierć nie ruszy, ani nic takiego. Nawet diabeł sam po niego przyjdzie, więc nic mu nie zrobi. No i przyszli później pijani na przechadzkę, szli podobno tędy. Wyskoczył z Motławy diabeł, no i mówi, że go zabiera do siebie. Nie? No to on wystraszył, kumpla wyszedł podejrzany, ale to była najsłynniejsza baba w całym Gdańsku. No miała, miała, miała pączka, nosiła kaletrę porosłą, podobno właśnie tą kąsownicę. No i z tej ofiary poleciała. I chciała wybuchnąć tego diabła, to diabeł. Diabeł na to robi to testuję. Wziął niby tam bucha w pysku, wypluł to, kąsownica się tam siła i diabeł uciekł, a, a potem cały ten karczmę to zapamiętał. To pamiętałem, że chodził zwykle w nocy do grzecznie, nikomu nic nie pił.